Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Wchodzimy do kurnika już. Słuchajcie, dzisiaj będziemy rozmawiali na tematy związane stricte z zakupem kur. To znaczy powiem wam, co zrobić, żeby w momencie, kiedy już kupicie kury, czyli pomijamy ten temat takiego typowego zakupu, w momencie, kiedy te kury kupicie, jak się nimi zająć, no i co zrobić, żeby po pierwsze wam nie padły, po drugie, żeby się odpowiednio odchowały i po trzecie, żebyście mieli smaczne, świeże, dobre jajka jak najszybciej, bo wiem, że na tym wam bardzo zależy. Moi drodzy, więc przechodząc do meritum. Są osoby, które nadal teraz kupują kury ze względu na to, że mają warunki albo się totalnie na tym nie znają i nie wiedzą, żeby teraz tych kur nie kupować. Więc to są właśnie odcinki dla was, żebyście wiedzieli, co zrobić, kiedy faktycznie się zdecydujecie już na zakup kur. Ja nie zakładam sytuacji, że nie macie warunków, to znaczy, tak jak wam mówiłem, jeżeli nie macie warunków i wasze kury mają być w bardzo zimnym kurniku, nie mają oświetlenia i nie wiecie do końca, jak te kury karmić, nie polecam kupować kur młodych, bo po prostu one sobie nie poradzą i zimy u was nie przetrwają. Dlatego polecam wam poczekać do marca, kwietnia i wtedy wziąć się za zakupy. Natomiast wiem, że są osoby, które kupują, no i dla was ten odcinek też, żebyście wiedzieli, jak tymi kurami po zakupie się zająć. Oczywiście też osoby, które kupują kury później, też mogą z tego odcinka skorzystać. Słuchajcie, więc tak, jak należy się tymi kurami zająć w momencie, kiedy je kupujemy? Podstawa jest taka, że kiedy te kury już kupiliśmy, zakładam, że wzięliśmy ze sobą karton, bo nie fajnie by było, gdyby kury jechały w worku. Karton, pamiętajcie, wydziurkujcie po to, żeby był dostęp świeżego powietrza dla kur. Kupujemy kury i punkt pierwszy. Kury mają być wstawione do kurnika. To znaczy, nie ma takiej możliwości, słuchajcie, że kury są puszczone na zewnątrz, na wybieg. Pierwszy ich moment taki poznania hodowli ma być w kurniku. I czy to są wasze pierwsze kury, czy kolejne kury, czy już macie kury w hodowli, bo to też jest różnica, o której zaraz będę mówił. Bardzo istotne jest to, żeby kury, które będziecie już mieli w tym kurniku bezpośrednio, nie były od razu powiązane z kurami starymi. To znaczy, najlepiej je odseparować ze względu na to, żeby te stare kury nie atakowały młodych. Kury młode potrzebują mniej więcej około paru dni na zaklimatyzowanie się. Jeżeli minie półtora tygodnia, a wy średnio kupujecie kury, bo tak zakładamy, w wieku od 15 do 20 tygodnia i po 2-3 tygodniach one nawet nie wyszły z kurnika, warto się zacząć zastanawiać dlaczego. Natomiast jeżeli minął dzień czy dwa, nie ma co panikować, trzeba po prostu dać im czas. Jeżeli chodzi o pokarm dla tych kur, to karmimy te kury tak samo jak kury starsze.
Z tym uwzględnieniem, żeby zwrócić uwagę, żeby kury starsze, które macie już długo w hodowli, po prostu tych kur młodych nie zaczepiały i nie wyjadały im jedzenia, a tak będzie, dlatego warto przez te pierwsze dni najlepiej by było odseparować te kury, przedzielić jakąś siateczką, żeby te kury młode widziały starych, ale żeby te stare nie miały dostępu do młodych i wtedy one szybko dość powinny się przyzwyczaić. Także oddzielne karmidło stawiamy i oddzielne poidło. Ważne jest to, bo tak możecie zaobserwować na mniej więcej jakich warunkach były trzymane kury. Jeżeli kury, które wypuszczacie z kartonu, trzymają się przez dzień, dwa, trzy w jednym miejscu albo chodzą przy ścianie, oznacza to, że wcześniej najprawdopodobniej były trzymane w chowie klatkowym, były trzymane w klatce. Natomiast jeżeli dość szybko, w zależności jak szybko, natomiast w ciągu 2-3 dni już wychodzą z kurnika, jest duża szansa, że były trzymane w lepszych warunkach. Oczywiście mówię Wam to jako taką ciekawostkę, bo nikt Wam do końca nie powie, w jakich warunkach kury były trzymane, a jeżeli ktoś na jakimś targu, bazaru czy giełdzie Wam to powie, to najprawdopodobniej powie po to, żebyście szybciej kupili, także w to też do końca bym nie wierzył. Następna rzecz, jeżeli chodzi, słuchajcie, o przystosowanie do siadania do gniazd czy na grzędę. Też musi minąć jakiś czas, natomiast na pewno łatwiej będzie kurom, które już mają się od kogo nauczyć, czyli są kury starsze w hodowli i wtedy te młode będą się od nich uczyły. Średnio zakłada się, że też po około 2 tygodniach kura powinna już usiąść na grzędzie i powinna później się nieść do gniazda. Zwróćcie uwagę, że średnio kury niosą się w wieku około 22 tygodni. Kury, które wykupicie i ktoś Wam mówi, że były w wieku 16 tygodni, najprawdopodobniej kupicie w 14 tygodniu, bo średnio podwyższa się ten wiek o około 2 tygodnie po to, żeby ludzie kupili. Niestety takie są praktyki nieuczciwych handlarzy, ale nic się na to nie poradzi, dlatego dajcie tym kurom trochę czasu. Generalnie są różne metody, na przykład jakieś tam wrzucanie piłeczki ping-pongowej, czy usadzanie właśnie tych kur bezpośrednio do gniazd, po to, żeby one przyzwyczaiły się i siedziały później już bezpośrednio w gniazdach, te jajka niosły. Na początku zaobserwujecie, że kury będą spały na ziemi, potem będą spały trochę wyżej, czyli powiedzmy w gniazdach, aż usiądą normalnie na grzędę i po jakimś czasie będą siedziały razem z kurami. Dlaczego tak jest? Tutaj mówimy o prawie hierarchii, po prostu te kury młode muszą się od tych starych tego nauczyć, no i też pewnych rzeczy robić nie mogą, bo są młode, krótko mówiąc, i niestety, ale jeszcze tego nie będą robiły. Po jakimś czasie dopiero jak się zaklimatyzują, to młode kury będą chodziły ze starymi kurami już gdzieś tam na wybieg, czy w ogóle będą siadały razem na grzędzie. Jeżeli chodzi, słuchajcie, również o kwestie pokarmowe, to powiedziałem, karmimy tak samo. Jeżeli chodzi o wodę, bardzo ważne, pamiętajcie, żeby szczególnie te kury młode miały cały czas dostęp do tej wody. Najlepiej by było, żeby też kurnik był cały czas zamknięty, żeby jakoś bardzo nie był wentylowany, to znaczy, żeby zimne powietrze nie wpadało do tego kurnika, ponieważ jeżeli będzie wpadało, to też te kury młode są bardzo podatne na to, że się przeziębią, ich organizm jest osłabiony, bo jeszcze nie jest tak przystosowany i po prostu padną. Także ważne jest to, słuchajcie, żeby też w miarę możliwości trzymać rękę na pulsie i w miarę tego, jak ta kura będzie dorastała, starać się wtedy już kolejne kroki przechodzić, czyli od momentu tego, jak sobie siedzi w kurniku, potem sobie wychodzi i tak dalej, i tak dalej. Jakbyście jakieś pytanka mieli, to też śmiało w komentarzu piszcie, postaram się Wam pomóc. Teraz tak, pytaliście mnie, słuchajcie, jeszcze jak to jest z tą nieśnością. To wypada różnie, to nie jest tak, że jedna kura nagle będzie się niosła i potem wszystkie. Często one się nie będą regularnie niosły, tylko jedna kura powiedzmy jednego dnia będzie się niosła, potem za parę dni będzie się niosła kolejna i tak dalej. Także też się nie zdziwcie, tak to jest, tak to się objawia. Co ważne, też słuchajcie, już tak na koniec Wam powiem, jakbyście chcieli jeszcze jakiś odcinek na ten temat stricte, to napiszcie, ponieważ no mówię, w jednym takim odcinku nie da się przekazać wszystkiego, a tej wiedzy trochę jest. Na koniec jeszcze tylko powiem, jeżeli Wy jako hodowcy chcecie kupować kury, to tak naprawdę słuchajcie, od zakupu się wszystko zaczyna. Jeżeli kupicie kury, które były chore albo które były stare, to wszystkie rady, czy to na moim kanale, czy na jakimkolwiek innym, po prostu Wam nie pomogą, dlatego że już na starcie po prostu popełniliśmy błąd. Także polecam Wam, żebyście zapoznali się z odcinkiem, w którym mówię o tym, jak wybierać kury, na co zwracać uwagę, żeby nie kupić kur chorych ani kur starych. To jest bardzo ważne. Oszustów na rynku jest bardzo dużo i też teraz szczególnie ludzie są bardzo podatni na cenę, no bo nie ma popytu ze względu na to, że jest zimno, ludzie o kurach tak nie myślą i po prostu ludzie starają się sprzedać co tylko mogą. Także uważajcie i naprawdę sprawdzajcie, co kupujecie. Na dzisiaj tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.